Nieważne, czy jestem gotowy, czy nie jestem gotowy, czy jestem zdrowy, czy jestem chory, do nas należy modlić się o chorych, do nas należy mówić o Jezusie. Amen? Tak? To jest bardzo ważne. I Bóg mówi wyraźnie, że przyszedł czas, przyszedł do nas, do naszego kościoła, przyszedł czas, gdzie będziemy potężnie używani przez Boga, ale my mamy otworzyć swoje usta. My mamy zacząć. Amen? Bóg chce przez te ręce uzdrawiać. Bóg chce przez ten język ogłaszać swoje dzieła tu na ziemi. I on nie zgadza się, jak jest mówione, że kiedyś tam przyjdzie przebudzenie, że kiedyś tam, że ludzie uspokójcie się, nie musicie mieć poweru dzisiaj, bo to kiedyś przyjdzie. To jest kłamstwo diabelskie i zobaczyłem w kościołach takich tradycyjnych, które dzisiaj są tradycyjne, kiedyś był ogień, później zaczęli wchodzić w religię i mówili, że wszystko jest w porządku. Rozumiecie? Teraz widzimy dookoła siebie kościoły, które kiedyś były w ogniu, a dzisiaj się im tłumaczy, jak ludzie się pytają, gdzie jest ogień, co z ogniem, dlaczego nie ma. Nie, kiedyś będzie, kiedyś będzie. I tak od 300 lat po Chrystusie do dzisiaj szukają ognia w kościołach tradycyjnych. Rozumiecie, nie? Ogień jest w nas dzisiaj, przebudzenie jest w nas tutaj dzisiaj i Bóg chce potężnie ciebie i mnie używać. Amen? Bóg chce, abyśmy otwierali swoje usta, abyśmy się modlili, ogłaszali rzeczy. Amen? Bo wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Tak? To jest wiara. Wiara może być na złe, ale wiara może być na dobre. Halleluja. I bardzo ważne jest, żeby Słowem Bożym swoją wiarę w naszym życiu wzmacniać. Amen. Żeby, jak jest w Hebrajczykach napisane, żeśmy nie byli ociężali, ale byli tymi, którzy naśladując tych, którzy zdobyli obietnicę, powodują wiarę w swoim życiu. Halleluja. To jest Boży wybór, to jest Boża wola, abyśmy nie byli ociężali. Abyśmy skończyli z ociężałością w naszym życiu, że się no nie chce, że jest fajna impreza, idę na imprezę, rezygnuję z modlitwy, rezygnuję z uwielbienia, rezygnuję, wiecie o co mi chodzi, tak? Jest coś fajniejszego? Nie, najfajniejsze to jest być w Bożej obecności i być w Bożym Królestwie. Amen? Halleluja. Ważniejsze jest być przed obliczem Pana. Najważniejsze jest szukać Pana we dnie i w nocy, bo my idziemy na wieki do Niego, do nieba. My nie będziemy mieć imprezki jakiejś rodzinnej, wiecie, rozumiecie, nie?
My inwestujemy w to, co jest najlepsze. Amen? Pracujemy tam, gdzie jest wypłata wieczna. Amen? Tak? To jest Bożą wolą w nas, abyśmy szukali Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie nam dodane. Tak? I żebyśmy byli gotowi, abyśmy byli szukali, abyśmy mówili: Boże, oto jestem, poślij mnie. Boże, daj mi kogoś na drodze, komu będę mógł powiedzieć o Twoim Królestwie. Boże, daj mi kogoś, aby mógł się modlić i zostanie uzdrowiony w imieniu Jezusa Chrystusa. Ale też sami bardzo ważne jest, abyśmy sami chodzili w świętości, w czystości i w Bożej sprawiedliwości. Amen? Abyśmy pokutowali. Jeśli przychodzi, to jest bardzo ważne. Jeśli przychodzi coś, co mnie męczy, jeśli jest jakiś grzech, który mnie usidla, musimy z tym zerwać w imieniu Jezusa. Amen? Halleluja. Abyśmy byli cały czas święci, gotowi na Pana. Amen? Nie ma, ja będę w niedzielę o tym mówił, nie ma, że ja se mogę dalej żyć według tego, kiedyś przyjąłem Jezusa, było cool, było fajnie, a dzisiaj ludzie na świecie, bardzo często chrześcijanie mówią, o kiedyś ćpo, a mówi, o kiedyś przyjąłem Jezusa, to był cudowny dzień, a dzisiaj co? I oni się nazywają chrześcijanem, 80% chrześcijan tak mówi, że kiedyś tam przeżyli Boga, kiedyś tam spotkali Jezusa. Tak? To tak, jakby kiedyś spotkał tam jakąś dziewczynę, nie? I do dzisiaj był kawalerem, tak? Kiedyś cudownie umówiłem się z nią na 9:00, wypiliśmy lampkę szampana, o jak było cudownie. I do dzisiaj jestem, wiecie, tak? Bóg chce, dzisiaj jest dzień zbawienia, dzisiaj. Postanówmy sobie dzisiaj, każdego dnia, dzisiaj, halleluja. I zbliża się też konferencja rodzinna, zaprośmy nasze rodziny, bo to będzie konferencja o rodzinach, o dzieciach, o naszych bliskich. Tak samo Ela też modli się o swojego syna, tak? Módlmy się o nasze dzieci. Tu zięciu został ochrzczony, kopnęło go tutaj na konferencji mocno, był dotknięty przez Ducha Świętego. Wiecie, my ogłaszajmy Boże zdrowie, ogłaszajmy Boże powodzenie, ogłaszajmy Boże błogosławieństwo. Amen. Patrzmy na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary. Halleluja. Bo Bóg jest Bogiem cudownym. I on mówi, przychodzi, nadszedł teraz czas potężnego wylania Bożego Ducha Bożego przez nas. Amen. To nie będzie z zewnątrz, tylko to będzie szło przez nas. Amen. Powiem wam, wszystkie przebudzenia, gdzie Poruszenia, gdzie z zewnątrz coś przyszło, one są tylko przyklepywane, tak? To jest chwilowe. Ale jeśli z nas będą płynąć rzeki wody żywej, tego się nie zatrzymie. Amen? Bóg mi mówi, kto napije się wody, którą mu dam, z wnętrza jego popłyną rzeki, będą płynęły rzeki wody żywej, wytryskującej aż ku życiu wiecznemu w imieniu Jezusa Chrystusa. I chciejmy być nastawieni do ofensywy, nie do defensywy. Boże ratuj, Boże pomóż, Boże pomóż. Tak? My mamy być w ofensywie. Chrześcijanie są powołani do tego, wszystkie zbroje Boże to są u żołnierza, to są po to, żeby być w ofensywie. Amen? Nic nie ma, żeby siedzieć w okopach. Pierwszy Kościół nie siedział w okopach. Jeśli by siedział w okopach, przyszedł Duch Święty, przyszły prześladowania i wyszli na cały świat. To nie jest Bożą wolą, żebyśmy się okopywali. Bożą wolą jest, żebyśmy zdobywali nowe rzeczy. W imieniu Jezusa. I Bóg będzie potężne rzeczy czynił wśród nas. Potężne rzeczy. Tak? My patrzmy to dzisiaj, oglądajmy, marzmy o tym, marzmy, rozmyślajmy o tym, co Bóg będzie czynił. Amen? Bo Bóg jest Bogiem cudów, Bóg jest Bogiem wszechmogącym i Bóg, Jezus Chrystus jest w tobie i we mnie. Tak? Bóg wszechmogący. Bóg stworzył niebo, który stworzył niebo i ziemię. To <clears throat> nie ma, że Bóg zapłaci twój dług. To nie ma, że Bóg uzdrowi. To ty jesteś, to ty i ja jesteśmy powołani do tego, aby uzdrawiać chorych. Tak? Twoja wiara czyni cuda. Amen? W to, co wierzysz, to się będzie działo. To, o czym myślisz, to będzie się działo. Strach to jest zabójca. Strach to jest zabójca, to jest diabeł. Nie możemy się zgodzić ze strachem. My mamy mieć bojaźń Bożą, żeby bać się, jak wypełniać Bożą wolę tu na ziemi, jak podobać się Bogu, jak podobać się Jezusowi, jak wypełnić Jego wolę tu na ziemi. To jest bojaźń Bożą. Amen? A nie bać się, wiecie, nie? My, naszym zadaniem jest mieć bojaźń Bożą w naszych sercach, żeby ratować naszych bliskich. Amen? Żeby my dzisiaj, w Hebrajczykach też czytałem, żeby być, jeśli widzimy, żeby widzieć też, jak ludzie idą na wieczne zatracenie. Jak ludzie będą się polić, smażyć, żeby wejść w ich skórę, jak oni cierpią, jak ich to boli, rozumiecie? Żeby mieć te współczujące serce. Nie po to, żeby, wiecie, bo wiele jest, było chrześcijaństwa, czy jest, gdzie chcą pokazać się, że cuda czynią i tak dalej, rozumiecie? Ale powiedzieć, nigdy was nie znam. My mamy wejść w skórę tych ludzi.
Tak jak ten pastor z tej Kanady, co mówiłem, nie? On brał swoje dzieci na ojomy do miejsca pustostany bezdomnych, tam, gdzie ludzie cierpią, gdzie do tych hospicjum, gdzie ci ludzie umierali, żeby zobaczyć, żeby te dzieci mogły zobaczyć, jego własne dzieci. Tata, po co ty nas tam bierzesz? Po co ty nas tam bierzesz? Dlaczego nas zabierasz w te miejsca? Się go dzieci pytały, a dzisiaj wszystkie jego dzieci głoszą Ewangelię na cały świat. Tak? My nie mamy, wiecie, my nie mamy, wiecie, ręce, mum dar, jobde ręce kłod, ręce kłod. Nie, my to mamy robić ze współczucia, że nie chcesz cierpienia swojego bliskiego. Nie chcesz cierpienia swojej teściowej, swojego teścia, swojego wnuczka, swojego prawnuczka. Tak, ty się musisz wkurzyć na to i ogłosić Boże rządy. Amen? Tak? Ty się możesz wkurzyć na to w imieniu Jezusa Chrystusa. A nie mamy świecić, jak to Bóg, jak to wiecie, mamy robić i różne rzeczy, tak? Jezus z płaczem, Jezus ze współczucia ludzi ratował, tak? I on się nie zgodził z tym. My nie możemy się zgodzić z sytuacją, gdzie diabeł próbuje coś zakosić. Bo Jezus zapłacił najwyższą cenę, aby sińcami, ranami Jezusa ludzie byli, my byli uzdrowieni. Amen? Abyśmy nie grzeszyli. My mamy nie grzeszyć, my mamy chodzić w zdrowiu, my mamy chodzić w czystości i świętości. Amen? Jezus zapłacił najwyższą cenę za to. Najwyższą cenę. I naszym zadaniem jest to, aby Chrystus był w nas, nadzieja chwały. Amen? Chrystus zmartwychwstały, który żyje w zwycięstwie. Amen? I to jest Kościół. I Bóg przez Kościół tu na ziemi. Kościół to jest ciało Jezusa. My jesteśmy ciałem Jezusa. Tak? Jezus powiedział, odchodzę. Lepiej, żebym ja odszedł. My by chcieli z Jezusem, tak? My by chcieli, żeby Jezus tu był, nie? Jezus, żeby wszędzie był, w mojej pracy, w moim domu, nie? Do ogródka szedł ze mną, kawę rano ze mną wypił. Tak. Tak, żeby, tak by my chcieli. Po co Jezu? Wiecie, jak to musiał być płacz, jak uczniowie mówili, Jezu, Ty tyle razy był sztorm, to Ty pogoniłeś sztorm. A teraz co? Będzie sztorm i co? Sami będziecie? Sami będziemy? Nie, Jezus mówi, nie, teraz musicie mieć wiarę. Amen? Bo bez wiary nie możecie podobać się Bogu. Tak jest napisane. My mamy być pełni wiary. Pełni wiary, Bożej wiary, Bożej wiary, którą karmimy Słowem Bożym. Tak? Im by było fajnie, bo widzicie, chleba nie było, to Pan Jezus mówi, dejcie, rozdejcie. I wszyscy pojedli, nie? Czegokolwiek nie było, nie? Tak? I Jezus mówi, chłopaki, lepiej, żebym ja odszedł.
Bo jak ja odejdę, to poślę wōm tego samego Ducha Świętego, który bydzie w was i bydzie to samo działać. On przez was bydzie płynōł, przez was bydzie was rozpierał. Wy bydziecie mieć odpowiedź na każdy problem. Tak? Jŏ jak mie do sōndu miołech pismo, to jŏ niy wiedzioł, przeciwniczka moja prziszła z prawnikiym, a jŏ bōł sōm, a jŏ przez to, że wypowiadołech słowo, że każdemu językowi, który w sądzie wystąpi przeciwko mnie, zadam kłam. Takie dziedzictwo sług Pana, a sprawiedliwość od Niego pochodzi, mówi Pan. I przyszedł do mnie pokój Boży. Tu ôni se rozmawiajōm, w korytarzu my siedzieli razem, ôni po drugij strōnie korytarza, jŏ po drugij. I ôni se tam razem, tak jakby mieli wygraną. A jŏ po prostu przeżywoł Bożą obecność, mi sie łzy cisnyły do oczy, bo widziałem, jak Bożŏ chwała, Bożŏ moc wstępuje na mnie. Ja mówię, Boże kochany, czego jŏ sie boł, jak Ty, Duchu Święty, my to nie... Jŏ sie czuł jak niesiōny po prostu tam na te salę rozpraw. Ône pierwsze miały pierwszeństwo, bo to kobity i bla, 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 nie? Jŏ nic. Jŏ po prostu jakbych tego niy słyszoł. Później jŏ wstoł i mówię, Duchu Święty, teraz ty. Nie? I najlepsze było to, że Duch Święty z moich ust płynōł, jŏ niy wiedzioł, to niy były kłamstwa. To były prawda, po prostu tak ôpowiadołech. Ône zaczły sie czerwienić, ône zaczły sie burmuszyć. Pani z sōndu powiedziała do tej pani prawniczki, mówi, pani za chwilę wyjdzie, jeszcze raz się pani odezwie. Bo ône po prostu, wiecie, jŏ se płynnie mówił, tak? I ôn niy wiedzioł, skąd mi sie to bierze, a w nich normalnie piekło, buzowało sie, tak? I ty, Grażynka, pójdziesz do sądu, ty wypowiadaj to słowo i zobacz, jak Duch Święty cię nawiedzi. Amen. I ty nie boisz się teraz, ale niech Boży pokój zstąpi na ciebie. Amen. W imieniu Jezusa Chrystusa. Tak samo z chorymi. Tak? Ty możesz mieć słowo, sińcami, ranami. Weź Słowo Boże o uzdrowieniu. Są wersety o uzdrowieniu. Mnóstwo wersetów o uzdrowieniu. Mów słowo, mów słowo, mów słowo, mów słowo. I przyjdzie moment, że ty wstaniesz i mówisz, jesteś zdrowy w imieniu Jezusa, tatusiu. Sińcami, ranami. Powstań! Amen. Nie możesz być w depresji. Depresja to jest od diabła. Bądź dobrej myśli, bądź dobrej myśli. Mów Słowo Boże, mów, wypisz na karteczkach, wydrukuj, drukarka, słowo, obietnice. Amen. Sińcami, ranami jesteś uzdrowiony. Kazik, czy się tam na imię mo? Nie, nie jak mo twój ojciec na imię. Leszek. Leszek. Sińcami, ranami, Leszek, Jezusa, jesteś uzdrowiony, halleluja. Niech przychodzi objawienie, halleluja. I tako światełko przychodzi. To jest moment. O, jestem zdrowy, halleluja. I przychodzi do lekarza i lekarz powie, przecież ty już byłeś na operacji, tak? Niech się to powtórzy, tak?
Wiele my mieli przypadków, gdzie wiecie, nie? To jest Bóg, to jest Bóg, cudowny Bóg. Tu z tego przyjechali w niedzielę do nas, przyjeżdżają teraz z Kolumbii, tak. I opowiadała żona tego pastora, opowiadała, jak ona się nawróciła. Ona mówi, tam są, w Kolumbii są takie nabożeństwa, że tam nie mieszczą się w salach, więc wynajmują stadiony. I szli ze swoim, jej brat zmarł, i szli w kondukcie pogrzebowym na cmentarz. I komuś wpadło na myśl, zobaczcie, co tam głośno na stadionie. I wzięli tego brata z tą trumną, poszli na nabożeństwo. I pastor się modlił, wiecie? I pastor się modlił, otworzyli trumnę, mówią, no to módlta się, nie? Wierzący jesteś ten, nie? I módlcie się. I ona mówi, że pastor modlił się, gromił po prostu i po prostu pastor się tak wkurzył, że zaczął tego trupa po pysku walić. Mówi, bił, bił, walił. I w końcu on się obudził i mówi, czemu mnie bijesz? Po prostu nie było innego wyjścia, tak? Przyprowadzili i ona się nawróciła i cały ten goduk byli niewierzący i się ponawracali. Bo zobaczyli, czemu mnie bijesz. I wstał i zdjęcia są, jak on jest zdrowy i u nas z nim ma zdjęcie, wszyscy z bratem swoim własnym. I cała rodzina się nawróciła. To są Boże cuda, to jest Boża moc, to jest całkowite inne realia w imieniu Jezusa Chrystusa. I my zdobywamy te rzeczy. Amen? I nawet choćbyś miał po pysku kogoś praw, niech się nawróci do Boga, niech będzie uzdrowiony. Amen. Grażynka, tylko nie bij sędziego czasami. Tak? Tak. My mamy z odwagą, my mamy słuchać Boga. Amen? My mamy rzeczy robić, tak? My decydujemy. W nas jest Jezus Chrystus i niech Jezus, ten Jezus odszedł i Duch Święty przyszedł do uczni i oni te rzeczy robili. Amen? Oni wskrzeszali, tak? Oni te rzeczy robili. I to jest Bożą wolą dla ciebie i dla mnie. Amen? To jest Bożą wolą. Tak? I módl się, Boże, daj mi jakiegoś trupa. Boże, daj mi jakąś osobę, która potrzebuje modlitwy. Daj na moją drogę. I módl się o to. Jeśli masz taką osobę, jeśli masz problem, znaczy, że ty możesz to rozwiązać, ten problem w imieniu Jezusa Chrystusa. Po to, aby twoja wiara wzrastała. Amen. Żeby była zawsze wzrastająca twoja wiara w imieniu Jezusa. To nie jest po to, żeby nas gnoić, żeby nas zabić i tak dalej. To jest po to, żeby nas zbudować. To jest po to, żeby z nas zrobić żołnierzy. Zobaczcie Ania, jak się modliła wściekle o wnuczków swoich, o wnuczka. I zobaczcie, jaka wiara jest, a jaka była 2 lata temu.
Jojów KBWH nie pamiętu. A teraz to jest ogień, po prostu błyskawica. Tak, bo pewne rzeczy ona się nie zgodziła i powiedziała nie w imieniu Jezusa. Amen. I my nie możemy się zgodzić na problemy, że diabeł sobie będzie hulał. Diabeł ma uciekać, kiedy nas widzi. Amen. Szczególnie tych z Kościoła Chwały, Narwańców wszystkich. Amen. W imieniu Jezusa. I w tym mieście, i w tej okolicy on będzie wiedział, będzie omijał szerokim łukiem. Amen. Nasze rodziny, nasze dostatki, wszystko będzie omijał, bo będzie wiedział, że dostanie w ryja zaraz. W imieniu Jezusa. Amen. W imieniu Jezusa. Halleluja. Bo Jezus zapłacił i my mamy autorytet. Ty i ja masz autorytet Jezusa, bo Jezus se poszedł i powiedział, lepiej, kiedy ja odejdę. Bo kiedy ja odejdę, to ja tego samego będziesz mieć ty. Tego samego mieć ty. Tego samego mieć ty. Tak? Tego samuśkiego. Halleluja. W imieniu Jezusa. I módlmy się o to każdego dnia. Boże, daj mi coś. Amen. I zobaczycie, będzie coraz więcej ludzi, których Ty będziesz uzdrawiać. Będzie coraz więcej ludzi, których Ty będziesz wskrzeszać. Będzie coraz więcej ludzi. Amen. Bo będziesz polować, będziemy polować. On będzie uciekał i będzie uciekał i będzie coraz więcej polujących. Amen? Tak? Bo Jezus wziął na siebie choroby. Jezus to wziął i to ma zostać tam. A teraz jest w nas zmartwychwstały Jezus Chrystus. Amen? Jezus zapłacił tę cenę. Tak? I przechodzimy. Kto przechodzi do ofensywy w swoim życiu? Do ataku, do ataku. Pomachajcie do mnie. Tak? W imieniu Jezusa. Przechodzimy do ataku. Do wojny. Amen? Halleluja. W imieniu Jezusa. I nie zgadzamy się. My się nie zgadzamy. My się nie dajemy wciągnąć. Mi się to bardzo podobało. Jak ostatnio widziałem gdzieś na budowie, byłem i tam widziałem Ukraina, gdzieś tam rozgrywki piłki nożnej, Ukraina grała i tak dalej. I ktoś na sali powiedział, jak to Ukraina ma wojnę, a oni w piłkę grają. Nie? I mi to dało do myślenia. Oni po prostu mają żyć normalnie. Oni, mimo że wojna jest, widzisz, diabeł chce nas wciągnąć, żeby my wszyscy, cały naród, widzicie, oni najlepiej by chcieli, żeby cały naród był pogrążony w depresji i tak dalej. Nie, naród ma dalej funkcjonować, ma walczyć, amen? I my tak samo, tak? Mimo że gdzieś tam coś spadnie, coś, ktoś się przewróci, coś tego, my dalej walczymy w imieniu Jezusa. Amen? I patrzymy na sprawcę i dokończyciela naszej wiary. W imieniu Jezusa. On jest dokończycielem twojej i mojej wiary. Amen? Niech Słowo Boże rośnie w nas. Niech Boża obecność rośnie w nas. Niech Boża chwała rośnie w nas. Amen? I wyganiajmy diabła gdziekolwiek jest.
Piermy po pyskach po prostu. Nie zgódźmy się, żeby diabeł kradł nasze rodziny. Amen? Widzisz swoich bliskich, że idą do piekła, to idź w komórce, wołaj do Boga, płacz, szlochaj po prostu i ogłoszaj i powiedz, nie popuszczę. Tak jak Jakub powiedział, Boże, nie puszczę Cię, aż mi będziesz błogosławił. Po prostu złapał się go z całej siły i musiał go uderzyć w biodro, wybić mu biodro, czy biodro chyba, tak? Żeby po prostu, bo by go nigdy nie puścił. Nie? I wtedy mu błogosławił Pan. Amen? My mamy po prostu aż do bólu wołać i szukać Boga. W imieniu Jezusa. Halleluja. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją obecność. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją moc. Dziękujemy Ci, Jezu, że Ty przelałeś swoją świętą krew. Przelałeś swoją świętą krew za nas, halleluja. Za nas przelałeś, zapłaciłeś najwyższą cenę, aśmy chodzili w autorytecie. Zapłaciłeś swoją najwyższą cenę, Jezu. Boże, zapłaciłeś najwyższą cenę. Nie było wyższej ceny, abyśmy dzisiaj, Panie, chodzili w zwycięstwie, abyśmy dzisiaj chodzili w autorytecie. Ty wyzwoliłeś nas z grzechu, wyzwoliłeś nas z choroby, zapłaciłeś to, wziąłeś to na siebie w imieniu Jezusa. Chorobę naszych bliskich, naszych ojców, naszych matek, Boże, w imieniu Jezusa, naszych dzieci, to wziąłeś na siebie, nasze rodziny w imieniu Jezusa. I my ogłaszamy przez krew Jezusa, że nasze rodziny na nowo wracają do Boga w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszamy Bożą moc i Boże zwycięstwo. I my nie zgadzamy się, że to powołanie, które jest nad każdym człowiekiem, żeby było zniszczone. Bo powołujemy do życia nasze rodziny, powołujemy do życia nasze domy, powołujemy do życia nasze miasto, powołujemy do życia Kościół Boży w tym kraju, w imieniu Jezusa i w tym mieście w imieniu Jezusa. Powołujemy do życia. O rababa szekrebroti. Ja łamię to kłamstwo, że wierzący muszą żyć w depresji. Ja łamię to kłamstwo w imieniu Jezusa. Ja to łamię w imieniu Jezusa. I mówię życie, mówię życie, mówię życie, mówię życie, mówię życie, mówię życie w imieniu Jezusa. Przez krew Jezusa, przez krew Jezusa. Halleluja, przez krew Jezusa. I niech Jezus będzie uwielbiony tak jak trzeba. Niech Jezus będzie wywyższony tak jak trzeba. Niech Bogu będzie chwała oddawana tak jak trzeba w imieniu Jezusa. Ogłaszamy Bożą moc i Boże zwycięstwo i Boże Królestwo w imieniu Jezusa Chrystusa. Halleluja. I ogłaszamy, że śmierć się wyniesie z tego miasta i z naszych rodzin w imieniu Jezusa. I ogłaszamy, że wynosi się choroba z tego miasta i z naszych domów i z naszych rodzin w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Halleluja. I ogłaszamy, że wszelka depresja i wszelkie zwątpienie się wynosi w imieniu Jezusa, a przychodzi tylko wiara, namaszczenie, Boża chwała i Boża obecność wywalczona na krzyżu, którą wywalczył Jezus na krzyżu w imieniu Jezusa. I my przyjmujemy pełnię Jezusa i przyjmujemy pełnię Ducha Świętego w imieniu Jezusa. Pełnię za pełnią w imieniu Jezusa.
Halleluja. Bądź uwielbiony, Ojcze, w imieniu Jezusa. I wszyscy powiedzieli Amen. Halleluja.